Fuerta, chodź do mnie. No, bądź grzecznym psem. Bądź grzecznym psem. Jeszcze uczymy się wszystkiego, tak? No tak. Jeszcze jestem niegrzecznym niewychowańcem. No właśnie. Pogromca kotów. Tak wygląda obroża przed założeniem na psa. Jednak przyczepiłam zawieszkę do tutaj um, tej takiej sprzączki, ponieważ zapięcie jest za grube. Bardzo ciężko by było założyć to kółeczko na, na właśnie tą część. O, pies się w głowę walnął. <laughs> Tak? No to nie straszne. I tak wygląda pies z założoną obrożą. Bardzo ładnie się prezentuje. Taki o, taki piękny pies. Taki śliczny. No bardzo ładny. Przepiękny pies. <laughs> Tu burdel. Psi burdel. Pies był sam w domu. Hmm, swędzi, tak? Denerwuje. Można nawet powiedzieć. <laughs>
A co tu psisko ukradło? Takie. Takie rzeczy, no. Nie polecamy, tak? Nie polecamy takich zabaw głupich. Takie znalezisko psa. Skarb. Skarb największy. Plastikowa bombka, tak? Ostatnie ozdoby chowamy, świąteczne. No i takie się rzeczy przydarzyły. Nie martwcie się. Jest wszystko pod kontrolą, <laughs> więc nic się psu nie stanie. I taki nam już świniak wielki urósł. Naprawdę już jest większa niż jak ją wzięliśmy. To była takim po prostu mopsikiem okrągłym. A teraz jest psisko coraz bardziej wyrośnięte. No, tak. Taki piękny pies jest. Taki jest piękny. No bardzo ładny. Tak. <laughs> Mm, miłość, miłość psia. Taka miłość psia. Nie ma już bombki. Już koniec zabawy bombką. Może tym, co? Ulubione szarpaki. Takie o. Tak. Dawaj. Dawaj.
Dawaj to. Dawaj tego królika. Tęczowego królika dawaj. Dawaj tęczowego królika. Tak, tak, tak. No. Burdel jest, tak? Wszystko leży. Trzeba posprzątać. Dawaj owce. Oddawaj tą owcę. Taki głupi szczenior. Taki nasz głupi szczenior. Ona jest, słuchajcie, w tym momencie wielkości Zuśki. Tak mniej więcej. Może troszeczkę mniejsza, minimalnie. Więc tak oceniamy, że będzie ważyła jakieś docelowo piętnaście szesnaście kilo. Może więcej. Zobaczymy. Ja siedzę, słuchajcie, w domu, bo jestem chora. Dopadło mnie choróbsko, jak każdego, jak wiele chyba osób <laughs> teraz. A tutaj psisko mi śpi, więc spędzamy teraz dużo czasu, co też nie jest do końca dobre. No ale tak, co zrobić? Ja się wam teraz nie pokazuję, bo wyglądam tragicznie. A psisko śpi. Pobawiło się rano, była energia w psie, a teraz tak właśnie koło godziny jedenastej pies pada i prąd z psa uchodzi. Zrobimy szybciutki test i dostanie pies pałeczkę. No. <laughs> Zobaczymy, czy jej będzie smakowało. Ostatnio jadła bardzo chętnie, więc mam nadzieję, że się nic nie zmieniło. A tam w tle widzę balosika, który przemierza wzdłuż tui, ale już go nie widzę, więc, więc wam nie pokażę. No i tak sobie będzie gryzła. Gdzieś w połowie jej go odbiorę, bo on jest zdecydowanie za duży. Zobaczcie, jaki on jest duży. <laughs> Jak pół psa.
Korzystając jeszcze z chwili wolnego czasu, chciałam Wam pokazać szarpaki, jakie zamówiłam do tego oto czarnego diabła. Pierwszy to jest taki mm, owieczkowy. Yy, są w nim dwie piszczałki. Tu jest jedna i tu jest druga. Tu jest amortyzator. I takiej długości mniej więcej, myślę, że to ma z metr dwadzieścia może. E, taka smycz, to jest uchwyt po prostu tego szarpaka. Fajnie to działa, ja jestem osobą wysoką, więc na stojąco spokojnie można sobie tym ciągnąć po ziemi i bawić się oto właśnie w taki <laughs> sposób z psem. Fuerta uwielbia, uwielbia ten szarpak. Kolejny e, to jest futerko takie sztuczne, również ma dwie piszczałki, tu jedną, tu drugą. Jak widzicie, te są o wiele głośniejsze niż w tej owcy. E, również jest amortyzator i taka rączka. Jest to o wiele kró-, krótsze, takie właśnie fajne na spacer, do kieszeni kurtki nawet. O, słyszycie właśnie? <laughs> Tak, no ona uwielbia je. E, fajnie się sprawdza, poręczny bardzo. Ten jest większy, sam, sama ta jakby objętość tego szarpaka jest większa, więc jest mniej praktyczny taki do zabierania gdzieś, gdzieś ze sobą. I ostatni taki, taka ośmiorniczka, polarowe węzełki, supełki do chwytania, do szarpania w różnych kolorach i również mam tu amortyzator i rączkę do chwytania. No i ten najmniej lubi. Też się nim bawi, ale zdecydowanie go najmniej lubi. Wydaje mi się, że też fajnym rozwiązaniem by było zamienienie tego polaru na właśnie takie twardsze, na tego typu materiał. Ale to taka moja <laughs> sugestia, więc zobaczymy. Może jeszcze się polubi z tym szarpakiem. Tam jest wędrowanie po karmie. Jeszcze jej nie schowałam. No więc takie ostatnie też zakupy poczyniłam. Fajne rzeczy. A co mnie zainspirowało do kupna tego szarpaka, właśnie tu Fuerta pokazuje. To jest ta kitka, którą mogliście widzieć w holu, właśnie którą bardzo lubiała i oto co z niej zostało. Została rozczłonkowana na kilka, jak nie kilkanaście części. No gdzieś tak się jeszcze walają takie resztki po domu. No więc chciałam kupić coś trwalszego, fajniejszego, bo to był taki, słuchajcie, zwykły brylok. Brelok taki z bazaru. Gdzieś tam kupiliśmy go na wyjeździe. No i jak widać, była to wielka miłość, która zginęła śmiercią tragiczną. No i tylko tyle zostało. Ale nadal jest super zabawa. Super zabawa jest jeszcze. Tak.
No. Mariusz się śmieje, że kupiłam mu jej, jej taki szarpak, który imituje balosika. <laughs> Że to jest taki zabawowy balosik. No tak. Taki pies szczęśliwy, taki. Pies już waży osiem i pół kilo. Ma ponoć cztery i pół, pięć miesiąca.